Duch Gór jest taką osobą i postacią, która jest w stanie połączyć jak gdyby wszystkie pokolenia. I dzisiaj zaczęliśmy o godzinie 13:30 taką paradą na deptaku. I teraz tutaj w parku przy Tajemnicach Karkonoskich cały czas coś się dzieje. Do północy praktycznie oferta dla wszystkich, od małych, najmłodszych zwolenników Ducha Gór mogą teraz słyszeć, oglądać przedstawienie o Pinokiu, a później będą koncerty, przedstawienia, animacje. Cały czas trwają warsztaty, kiermasz produktu regionalnego i to rzeczywiście produktu regionalnego, a nie tego produktu produkowanego w Chinach, ale tutaj na miejscu producenci mogą się wystawić i zaprezentować swoje wyroby.
Przyjechali do nas przede wszystkim lokalni artyści. Także mamy tutaj artystów z Karpacza, ze Ścięgien, z Podgórzyna, z Janowic Wielkich, z Trzcińska. To właśnie o to chodzi, żebyśmy mieli tutaj lokalnych naszych producentów, żebyśmy to doceniali, żebyśmy kupowali te produkty, bo to nie jest wielkomasowa produkcja, tak? To nie jest produkcja, która jest oszukana, mówię też o żywności. Więc to należy doceniać i należy to kupować. A z drugiej strony przyjechali do nas również zaproszeni przez nas nasi już znajomi artyści czy rzemieślnicy, którzy pochodzą z regionu, ale tak naprawdę nie dalej niż z Dolnego Śląska.
Tak od początku staraliśmy się, żeby jednak duch gór, który tutaj wjechał, ta wspaniała rzeźba, żeby miała jakieś obchody swojego święta. Pomyśleliśmy, że urodziny są dobrym pretekstem do tego, żeby świętować, żeby promować historię Karpacza, legendy i tradycje z nim związane.
Bardzo dużo artystów, dzieci, dorośli. Cały park wokół Karkonoskich Tajemnic jest pełen ludzi.
Tak, bardzo się cieszymy, pogoda dopisała, turyści także, wspaniali artyści z regionu i nie tylko, lokalni przedsiębiorcy, twórcy, więc bardzo się cieszymy.
Nie są to przypadkowi artyści, są to artyści, z którymi organizuję inne imprezy. Organizujemy art pikniki, wspaniała też wspaniałe imprezy.
Zrzeszenie wielu, wielu artystów różnych dziedzin, muzyka, rzeźba, malarstwo. Darek Miliński oczywiście od samego początku uczestniczy w tym projekcie, jest jakby ojcem chrzestnym Ducha Gór i Art Pikniku.
Taka jest idea w ogóle art pikników, żeby wszystkie sztuki promować i żeby artyści, ich energia się przenikały.
Dokładnie tak, nie robimy, można byłoby zgromadzić jakieś środki, wziąć jakąś gwiazdę, ale nie o to chodzi. Chcemy też promować młode zespoły, tak jak tutaj na przykład Mafii w Furach z Karpacza. Generalnie jest taka idea.
Mam przekaz. Uwaga, uwaga! Mam przekaz. Sztuka będzie Księga Gór.
Uważam, że imprezę za zajebistą, bo jest twórcza. Jest twórcza ogólnie, bo wystawiają się tutaj majstry z różnymi ziołami, cudami, to jest cudo, ale do tego po prostu postępuje rozwojowo i twórczo. I jestem przekonany i biorę udział w przyszłym roku, bo będzie super, nie?
Stał zaczarowany dwór.
No to jest świetne to pobudzenie tutaj artystyczne, które stworzono przy okazji tego miejsca. Z Art Piknikiem, bo chyba to chodzi o Rafała, który taką inicjatywę powołał do życia. Już drugi raz współpracujemy i teraz przywiozłem trzy zespoły z Poznania, które wystąpią dzisiaj. Są to zespoły dziecięce i młodzieżowe, no i na takich imprezach jak ta się świetnie tutaj prezentują. Zarówno to jest dla nich wielka atrakcja, bo mają kontakt ze sztuką, taką prawdziwą jednak. No a też mogą zaprezentować to, co one prezentują, co śpiewają, co tańczą i to w takiej symbiozie z tym wszystkim chyba ludziom bardzo odpowiada z tego, co widzę.
Muzyka leci z nami, rymujemy z ziomalami. Ale rymy to nie wszystko, przydałby się kroczek disco.
Witam Was, jestem Jacek Kulesza i jestem w Karpaczu nie pierwszy raz, ale pierwszy raz z koncertem. Art Picnic organizuje wspaniałą rzecz, czyli urodziny Ducha Gór, które są naprawdę wspaniałe, ponieważ jest to drugi dzień. Wczoraj była Szklarska Poręba, a dzisiaj jest Karpacz. W Karpaczu jest naprawdę wyśmienicie, w Szklarskiej Porębie było też wspaniale. W Karpaczu jest na dworzu, jest mnóstwo dzieciaczków. Tak jak sobie rozglądam tutaj tu głową w lewo i w prawo, to po prostu jest wspaniałe miejsce. W ogóle to jestem pierwszy raz w Karpaczu po zrobieniu tak wspaniałego miejsca jak Deptak i udało wam się zrobić świetny tunel. No to tyle ode mnie.
Duch Gór jest bardzo inspirujący, bo jego można w każdej postaci przedstawić. On może być kamieniem leżącym na szlaku, może być, nie wiem, słupkiem ogrodzeniowym. On potrafi się we wszystko przeobrazić. Także tutaj też daje tą dowolność formy, że można go przedstawić na różne sposoby.
Często jest przedstawiany jako człowiek, jako dziad z brodą, starzec taki chodzący po szlakach, a jego jakby pierwotna wersja tej figury to jest właśnie taka hybryda złożona z wielu zwierząt. Kozioł, lew.
To jest stoisko Karkonoskiego Parku Narodowego. Można tutaj dowiedzieć się wszystkiego o parku, o przyrodzie, którą zobaczymy na wycieczce w Karkonoszach. Można wziąć udział w konkursach, w zabawach, quizach, zerknąć pod binokular, zobaczyć karkonoską przyrodę w powiększeniu. Można zobaczyć, co kryje się na drzewach, patrząc przez lornetkę, a także pokolorować kolorowanki. Oczywiście dowiedzieć się, zapytać o wszystko pracowników parku oraz zobaczyć naszą wirtualną, multimedialną prezentację, która też przybliża przyrodę, która nas otacza.
Ja przypomnę jeszcze raz o transmisji live w internecie. Można nas oglądać, można nas słuchać. Wystarczy wejść na www.karpacz.pl. Sponsorem tej transmisji jest stacja narciarska Winterpol. Zapraszamy Biały Jar i Winterpol.
Fajna impreza. Co się najbardziej podobało?
Państwo przyszliśmy niedawno, bo byliśmy na wycieczce w Porębie, także na razie oglądamy. Ale bardzo ciekawe rzeczy tu są do kupienia i oczywiście przedstawienia dla dzieci.
I koncerty. Koncert, rękodzieło.
No też, oczywiście.
Wróci pan jeszcze, bo to będzie do wieczora.
Tak, będziemy tu, bo my tu blisko mieszkamy, na pewno będziemy.
No to super impreza.
Fajna?
No, bomba.
Co się podobało?
No, <laughs> państwo, na razie tylko widzieliśmy występy, <laughs> także podobało się. <laughs> Jesteśmy tu od 15 minut, także za dużo nie wiemy na ten temat. <laughs> Ale no, na razie jest super.
Tak, mają super talenty i są rewelacyjne.
Pani dzieciom koncert się podobał?
Tak, podoba się koncert, jest fajnie i jesteśmy zadowoleni, tak jak mąż mówił, 15 minut temu przyjechaliśmy, także idziemy dalej i zwiedzamy.
Tak, tutaj jest cały Karpacz, tutaj są turyści, którzy spędzają urlop, wakacje w Karpaczu, są mieszkańcy Dolnego Śląska, widzę tutaj ludzi, którzy przyjechali z najdalszych zakątków dosłownie Polski, wszyscy się świetnie bawią, mamy bardzo, ale to bardzo bogaty program, mamy całą masę atrakcji i dla młodych, i dla młodszych, i dla tych starszych również.
Moja muzyka. W sumie od niedawna zaczęłam tworzyć własne utwory. Zawsze chciałam to robić i w końcu mi się udało. Zaczęłam współpracę z różnymi muzykami, których poznałam na warsztatach, na które jeżdżę bardzo często zresztą. No i zaczęłam pisać swoje własne piosenki, mój własny autorski materiał. Chodziłam 10 lat do szkoły muzycznej, próbowałam najpierw na różnych instrumentach grać, aczkolwiek jednak wokal, muzyka rozrywkowa, jazz, soul, funk to jest to, co mnie najbardziej kręci.
Młody to już jest jednak wiekowy facet, jakby na to nie patrzeć. Mamy dwóch kandydatów, dwóch zgłoszonych na przebranie Ducha Góra, zatem proszę.
Przede wszystkim w mieście nam zależy na tym, żeby imprezy były kilkudniowe, ale też żeby imprezy były cykliczne, żebyśmy mogli w oparciu o te imprezy budować kalendarz imprez. I stąd pomysł, żeby już przez najbliższe 3 lata kontynuować tę imprezę i też myślimy o formule. Troszeczkę będziemy chcieli tą formułę zmienić, tak żeby turysta, który przyjeżdża do Karpacza, też regionu, przez tydzień mógł poznawać te wszystkie ciekawostki, smaki, atrakcje naszego regionu, a później kulminacja, całe święto i urodziny Ducha Gór właśnie tutaj w Karpaczu, bo przecież rok temu w lipcu ta największa figura Ducha Gór, która jest największą figurą Ducha Gór na świecie, przyjechała do Karpacza. Duch Gór znalazł tu swoją siedzibę i tutaj z Karpacza panuje nad całym naszym królestwem.